Cześć, nazywam się doktor Gerard i opowiem Wam moją historię. Urodziłem się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i od tego czasu stałem się jednym z największych producentów ciastek w Polsce. Swoją przygodę z wypiekami zacząłem od kilku rodzajów kruchych ciasteczek. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w miejscowości Lipiny Stare powstał mój pierwszy zakład produkcyjny. Uwielbiam słodkości, więc bardzo szybko rozszerzyłem ofertę z kilku do kilkudziesięciu różnych ciastek. Moje ciastka cieszyły się coraz większą popularnością i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wybudowałem drugi, większy zakład w Radzyniu Podlaskim. Przeniosłem tam produkcję ciastek i poszerzyłem ofertę o krakersy. Obecnie w tym zakładzie pracuje dziesięć linii produkcyjnych, a najnowsza linia pracuje tak. W dwa tysiące drugim roku powstała kolejna fabryka w Międzyrzecu Podlaskim. Tam zacząłem produkować wafelki, w tym kultowe pryncypałki. Jedną ze ścian fabryki zdobi mural, inspirowany moimi ciastkami. Lubię wspierać aktywności, które są ważne dla społeczności, w których funkcjonują fabryki. Dlatego jestem sponsorem różnych lokalnych wydarzeń, kulturalnych i sportowych. Sukces każdej firmy tworzą ludzie. U mnie pracują tacy, którzy kochają ciastka i wiedzą o nich wszystko. Są to fachowcy, którzy dbają o najwyższą jakość naszych wypieków. Po trzydziestu latach doktor Gerard to tysiąc sto doświadczonych pracowników. Obecnie w naszej ofercie znajduje się ponad dwieście różnych ciastek i krakersów. Nasi specjaliści od słodyczy śledzą aktualne trendy i opracowują na ich podstawie nowe, pyszne receptury. Nasze produkty są obecnie w ponad trzydziestu krajach na całym świecie. Można je kupić nawet na Malediwach, Filipinach czy w Kolumbii. Naszymi najbardziej znanymi produktami są oczywiście kultowe wafelki pryncypałki, ale również potrójne markizy mafijne oraz chrupiące draże Maltikeks. Czy wiesz, że wyprodukowaliśmy tyle pryncypałek, że łącznie ich produkcja okrążyłaby Ziemię aż siedemnaście razy, bądź wypełniłaby aż trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset szesnaście piramid? Robi wrażenie, prawda? W tym roku obchodzę swoje trzydzieste urodziny. Trzy dekady słodkiej tradycji to niemało czasu. Z tej okazji w sklepach znajdziecie nasze produkty w jubileuszowych opakowaniach. Mam nadzieję, że nasze wyroby będą towarzyszyły Wam w wyjątkowych chwilach przez kolejne trzydzieści lat i jeszcze dłużej.